Siemanko wszystkim. Dzisiaj zadanie mamy pomówić z Jarlem Białej Grani. Byłem tam wszystko, tu miałem stworzyć jeszcze żelazny sztylet, nie wiem, stworzyłem. I dołączyć do buntu gromowładnych. Tak więc idziemy. Tu się nie będzie...
To już załatwione, ale nie dzięki tobie.
Co to?
Bynajmniej, ale prawdziwy wojownik nie przepuściłby okazji zmierzenia się z gigantem.
To jest gigant.
Dlatego jestem tu z moimi tarczownikami. Nie jesteś stąd, co? To zakon wojowników. Jesteśmy braćmi i siostrami honoru. Za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problemy. Nikt cię nie pyta. Przekonasz się, jak wygląda prawdziwy wojownik.
Mam czas. Ło!
Wyglądasz na silną osobę. Chodź do Jorrvaskr i dołącz do towarzyszy.
To był gigant. <clears throat> Zabrali. Ukradliście go. <clears throat> Dobra, idziemy. Przyspieszymy. Ojej, tu się nie... A, tędy. Widzę koniki. Konie są bardzo drogie. Aha, wziąłem sobie, ustawiłem teraz miecz i magia. Bodajże iskry. Nie jestem dokładnie, nie wiem. To jest na razie wszystko słabe, no ale z czasem będzie mocniejsze.
Stać! Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie wejdziesz do miasta. Rzeczna Puszcza też jest w niebezpieczeństwie? No to lepiej idź porozmawiać z Jarlem.
No.
Kieruj się do smoczy... Stać! Smoki szaleją, więc przejścia nie ma.
Co za kolo. Biała granie.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Pamiętam, jak grałem, to sobie tu kupiłem domek.
Same nie znali dużo do zrobienia.
Właśnie chyba to był taki.
Może schowasz tę swoją głupią dumę i poprosisz o pomoc Eorlunda Siwowłosego.
Wieczny domek. Tu miałem jeszcze swoją żonę. Fajnie, fajnie ten domek był zrobiony. Może też mi się uda kupić. No nie był tani, bo chyba trochę kosztował. Ale...
Fajnie to jest wszystko zrobione. Pokazywanie po prostu życia w Skyrim. Do tyłu. Dobra, lecimy. I no musimy z nim pogadać. Myślałem.
Mówią, że na Helgen napadł smok. Jeśli któraś z tych paskud tu zawita, to będziemy gotowi.
W takim razie co mam zrobić?
Nie możemy.
Nic?
Mój panie, to nie
Chcesz mnie zabić?
Co ma oznaczać to wtargnięcie?
jest
Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
Ja tylko...
Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili.
W takim razie kto to jest?
Podejdź, Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy. Naprawdę. Widzę, że nie kryjesz swej kryminalnej przeszłości. Ale nie interesuje mnie, kogo chcą zabić cesarscy. Szczególnie teraz. Chcę dokładnie wiedzieć, co zdarzyło się w Helgen.
Spuszczony przez smoka, z tego co mi wiadomo, zmierza w tę stronę.
Mogłem się domyślić, że Ulfric jest w to zamieszany. Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Nieźle tu mają.
Uzna to za prowokację. Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować. Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi. Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
Tak byłoby najlepiej.
<laughs> Spieprzył i ucieka.
Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej... Proszę, weź to w dowód mojego szacunku. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja. Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Plotkami. O smok. Ja.
O kurcze. Magiczny katalizator.
Berengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem.
Dobry.
Idź i przekaż mu wszystkie szczegóły.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać. Tak. Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie Prosto z mostu, co?
W porządku, gdzie mam iść i co znaleźć? I co przynieść?
<laughs> Lubię, gdy ludzie nie zadają zbędnych... Idź do Czarnych Głazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją. Prostsze już być nie może.
Dobra, lecimy.
Wyruszaj do Czarnych Głazu.
Teraz to jest priorytet.
Cierpliwość nie należy do cnót Jarla. W sumie do moich też.
Przyda nam się wszystko, co pomoże w walce z tym smokiem.
Dobra.
Albo smokami. Musimy.
Szybko, szybko. Jeszcze 5 minut nagrywania. Znowu się trochę spóźniłem. Miałem problemy z kartą sieciową. Ale już wszystko w porządku. Myślę, że za tydzień... O. Dobra, przechodzimy do Rzecznej Puszczy. Właśnie to jest szybka podróż do tego miejsca, które już odkryliśmy. Zatrzymamy się może w połowie tam. Będziemy dochodzić. A resztę drogi dojdę sam i wtedy nagram. Będę nagrywać, jak już będę przy ruinie. Właśnie, od razu sobie zapiszę. To jest autozapis bardzo fajny, ale jeżeli coś mnie spotka tutaj, to mogę nie przetrwać. Na przykład wilki. O, co tu widzę? Korzeń Nirnu. Jest bardzo potrzebny w pobocznej misji. Okej. Zabiję go? Co za... Dobra. Przeżył. Jest wolny.
O kurde. Łowca skarbów. Żelazny młot bojowy. Właśnie tego szukałem. List. Tego to już nie chcę. Bierzemy od razu przedmioty. Tylko że to jest właśnie ciężka. Ale ja naprawdę wolę coś ciężkiego. Naprawdę podobały mi się rzeczy ciężkie, ciężki młot i tak dalej. Myślałem, że coś mi dał komuś. Dobra. Lecimy. Za chwilę kończę. O jeny. To jest właśnie najgorsze z tym chodzeniem. Nie wiesz, gdzie się... Najlepiej chodzić się ścieżkami. Że ja nie lubię ścieżkami chodzić, bo to jest za długa droga. On nie zabije mnie?
Jestem tylko ubogą staruszką, słonko. Nie musisz się mną przejmować.
Dobra, ale niepotrzebnie mówisz do mnie, słonko. Popatrzymy sobie. O kurczę. Będzie dojście do tego, będzie masakryczne. W górach naprawdę ciężko dojść gdzieś. Jest tak wszystko zagmatwane, że to jest tak naprawdę koło góry przechodzę, no. O, myślę, że tutaj jest dobrze, no. Nie wiem. Jeszcze nie. No nie. Kompletnie idę... Od tej strony idzie wejść. Widzicie, więc no przechodzę tutaj. Przechodzę tutaj i pójdziemy od tej strony. A to kiedyś też zobaczycie w moich odcinkach, gdzie będziemy po prostu wchodzić do kopalni takich właśnie Ruin. Dobra. I tędy się dostaniemy. Właśnie, zresztą tu miałem z kimś jeszcze pogadać. Więc na razie no nic się dzisiaj nie działo ciekawego, ale myślę, że w następnym odcinku będzie ciekawsza fabuła. Więc na razie. To zobaczymy.